Polska i Wielka Brytania były najdłużej sojusznikami ze wszystkich walczących państw podczas drugiej wojny światowej. Politycznie to różnie bywało, ale wojskowo zawsze układało się świetnie. Niestety później, gdy Polska nie z własnej woli trafiła po, stała się częścią niewłaściwej strony żelaznej kurtyny, te dwa czołgi, gdyby, gdyby spróbowano dotrzeć z jedynie słusznym systemem, jak wtedy sądzono, na zachód, to te dwa czołgi mogły się spotkać w bitwie na równinie północnoeuropejskiej. Ale dzięki temu, że dwadzieścia pięć lat temu Polska uwolniła się od jarzma komunistycznego, dzisiaj spotykają się tutaj, w jakże innych okolicznościach i jakże radosnych.